Dobrze, będziemy mówić o prorokach i mediach, czyli osobach mających tak zwane zdolności parapsychologiczne. Na koniec tego czasu. Wow, wiem, że coś się dzieje. Jest naprawdę dobrze. Bóg daje dary, ale to my decydujemy, do jakiej duchowej częstotliwości się dostroimy. To dlatego Jezus mówi: nie sądźcie z pozoru, ale sądźcie sprawiedliwie. Osądzajcie źródło. Musimy ustalić źródło, aby dowiedzieć się, czy to naprawdę Bóg, czy też coś innego albo ktoś inny. Paweł i Sylas spotkali kobietę mającą ducha wieszczego w Dziejach Apostolskich szesnaście szesnaście. Szli na modlitwę, była mniej więcej godzina dziewiąta rano. To interesujące, że to była ta sama godzina, w której zstąpił Duch Święty w Dziejach Apostolskich w rozdziale drugim. Dziewiąta rano. A gdyśmy szli na modlitwę, zdarzyło się, że spotkała nas pewna dziewczyna, która miała ducha wieszczego, a która przez swoje wróżby przynosiła wielki zysk panom swoim. Ta, idąc za Pawłem i za nami, wołała mówiąc: ci ludzie są sługami Boga Najwyższego i zwiastują wam drogę zbawienia. Czyniła to przez wiele dni. Wreszcie Paweł, znękany, zwrócił się do ducha i rzekł: rozkazuję ci w imieniu Jezusa Chrystusa, żebyś z niej wyszedł. I w tej chwili wyszedł. Ten duch irytował i nękał ducha Pawła przez proklamację faktu. Nie była to jednak proklamacja prawdy. Jest różnica między faktem a prawdą. Prawda wymaga połączenia motywów z faktami. Z faktami mogą być powiązane ukryte motywy. Fakt może być przekręcony, zniekształcony, wykrzywiony. Prawda natomiast nie. Celem, jaki demon miał w tym, by podążać za Pawłem i Sylasem, wygłaszając zarazem to stwierdzenie, nie było promowanie Królestwa Bożego. Było nim coś innego. Chodziło o promowanie siebie samej, bo wiedziała, że jeżeli oni ją zaakceptują, ten demon o tym wiedział, że jeśli oni ją zaakceptują, to gdy Paweł i Sylas wyjadą, to ona będzie postrzegana jako lider grupy i zaprowadzi ich do innego Boga. Ona przygotowywała sobie pozycję na czas, gdy oni wyjadą. Dlaczego Pawłowi zajęło wiele dni wygnanie tego demona? Czy on był dla tego demona uprzejmy? Czy okazywał mu miłosierdzie?
Czy też może na tamtym etapie chodzenia z Bogiem trudność sprawiało mu rozróżnienie między faktem a prawdą? Co było tego przyczyną? Wyobrażam sobie Pawła mówiącego do siebie: co mnie tak irytuje, ilekroć ta kobieta pojawia się w pobliżu? Co się tutaj dzieje? Ona mówi, że jesteśmy sługami Boga Najwyższego. Mówi, że głosimy przesłanie zbawienia. Czemu zatem jestem tak poirytowany? Czy chodzi o jakieś moje uprzedzenia? Czy mam w sobie coś, co sprawia, że jej nie lubię? Czy chodzi o konflikt osobowości? Czy też to wewnątrz niej jest coś złego? I po paru dniach ostatecznie uświadomił sobie, że to jest demon, ogłaszający fakt, ale nie prawdę. Są tu obecne ukryte motywy. Dobrze, cóż. Przypowieści szesnaście dwadzieścia pięć. Bywa, że droga zdaje się człowiekowi właściwa, lecz na końcu prowadzi do śmierci, do zagłady. Często coś, co wygląda dobrze, tak naprawdę dobre nie jest. Tylko przez chwilę tak wygląda. Tak jest z drzewem poznania dobra i zła. Poznanie dobra. Jest dobro, które jest w istocie dobre i zło, które jest złe, ale jest też dobro, które nie jest Boże. Łatwo jest odróżnić to, co Boże, od tego, co złe, ale odróżnić to, co Boże, od tego, co dobre, nie jest już tak łatwo. Jedynie przez poznanie dróg Bożych i przez relację z Duchem Świętym będziesz w stanie odróżnić to, co Boże, od tego, co jedynie dobre. To właśnie działo się z Pawłem. Odkrywał, że istnieje droga, która wydaje się dobra, ale celem ducha, który siedział w tej kobiecie, było doprowadzić ludzi do śmierci. Powinniśmy zatem być w stanie, szczególnie w tych czasach. Tak wielu ludzi, z którymi rozmawiam, gdy udaję się w różne miejsca związane z ruchem New Age, ale nawet w kościele, mówią tak: jeśli medium odnajduje dziecko, czyż nie jest to działaniem Bożym? Gdy medium odnajduje zaginione dziecko, czyż nie jest to działaniem Bożym? I jestem zszokowany, widząc, że większość ludzi mówi mi tak, to był Bóg. A w istocie mamy tutaj demona, który używa pewnej rzeczy, która dobrze wygląda, po to, żeby nakłonić cię do podążania złą drogą. To jest pułapka. To fałszywe przedstawienie, to przynęta.
Demon używa jednej rzeczy, żeby zrobić inną. To właśnie robiła ta kobieta. Ale to ma miejsce ciągle za naszych dni, w tym czasie. W sektach, w New Age, na targach wróżb, targach renesansowych czy festiwalach pogańskich. A nawet w kościele tego typu rzeczy mogą się wydarzyć. Mateusza dwanaście, dwadzieścia pięć do dwudziestu ośmiu. A Jezus, znając ich myśli, rzekł im: każde królestwo rozdwojone samo w sobie pustoszeje i żadne miasto czy dom rozdwojony sam w sobie nie ostoi się. A jeśli szatan szatana wygania, sam z sobą jest rozdwojony, jakże więc ostoi się królestwo jego? A jeśli ja przez Belzebuba wyganiam demony, synowie wasi przez kogo wyganiają? Dlatego oni będą sędziami waszymi. A jeśli ja wyganiam demony Duchem Bożym, powiedział, że jak wygania demony? Duchem Bożym. A jeśli ja wyganiam demony Duchem Bożym, wtedy z pewnością nadeszło do was Królestwo Boże. Wow! Nadeszło do was Królestwo Boże. Podoba mi się to. Powtórzonego prawa osiemnaście dwadzieścia. Prorok, który ośmieli się mówić w moim imieniu słowo, którego mu nie nakazałem mówić, albo który będzie przemawiał w imieniu innych bogów, taki prorok poniesie śmierć. Miłosierdzia. My w pewien sposób obniżyliśmy standard dla posługi proroczej. Potrzebujemy podnieść standard. Obniżyliśmy go, chcąc, aby Kościół zaakceptował tę posługę i mając nadzieję, że więcej ludzi będzie mogło w to wejść. Obniżyliśmy standard, aby Kościół zwrócił na nią uwagę, za sprawą mas, które w nią wejdą. Ale prawda jest taka, że potrzebujemy podnieść ten standard. Standard posługi proroczej. Myślę, że potrzebujemy podnieść standard wszystkich darów. Nie po to, żeby zmniejszyć liczbę osób, które tymi darami usługują, lecz aby ludzie uświadomili sobie, że chodzenie w darze wymaga podniesienia krzyża. Każdy dar wymaga, byś podniósł ten krzyż. Tak wielu dziś myśli, że nie trzeba nosić krzyża. Rozmawiałem z pewnymi młodymi ludźmi w posłudze. O krzyżu Jezus powiedział, jeśli ktoś chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż na siebie i niech mnie naśladuje. A oni powiedzieli, dzisiaj nie musimy nieść krzyża. To było przed ukrzyżowaniem Jezusa. Powiedziałem, owszem, jakąś godzinę wcześniej. A oni na to, tak czy inaczej, przed ukrzyżowaniem Jezusa. Dzisiaj nie musimy tego robić. Powiedziałem, dobrze, Jezus powiedział, jeśli ktoś chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż i niech mnie naśladuje. Powiedział to przed swoim ukrzyżowaniem. Nieprawdaż?
Owszem. Ale prawie was na tym złapałem. To było moje podchwytliwe pytanie. Ale on nie powiedział, jeśli ktoś chce podążać za mną przez najbliższą godzinę. Chciał, żeby wiedzieli, że od tej chwili, jeżeli będą chcieli go naśladować, będzie to od nich wymagało wzięcia na siebie krzyża. Czym jest ten krzyż? W zasadzie to jest śmierć dla własnego ja. Śmierć dla własnego ja. To jest twój krzyż. To jest krzyż każdego z nas. To, że nie będziesz robił tego, co chcesz. Przyjmujesz to. Zbyt wielu z nas ma problem z uczynieniem tego. Znajdujemy jakie się tylko da wymówki, aby usprawiedliwić nierobienie tego. Nawet przekręcając pismo, aby usprawiedliwić nasze cielesne żądze, albo pożądliwość oczu, albo pychę życia. Dlaczego diabeł kazał tamtej kobiecie ogłaszać, że ci ludzie są sługami Boga Najwyższego i że zwiastują drogę zbawienia? Bo demon aranżował tę całą sytuację. Próbował zastawić pułapkę na ludzi. Czy zatem zainteresowanie świata rzeczami duchowymi bądź nadprzyrodzonymi nie jest społeczną reakcją na wzbudzone przez Boga zainteresowanie? To nie jest podchwytliwe pytanie. Czy zainteresowanie świata rzeczami duchowymi i sprawami nadprzyrodzonymi nie stanowi społecznej reakcji na wzbudzone przez Boga zaciekawienie? Myślę, że tak jest. Myślę, że dokładnie o to tutaj chodzi. Jaka zatem powinna być... Dobrze, odsuńmy na bok podziały denominacyjne, odsuńmy na bok pentekostalizm i katolicyzm, i anglikanizm, luteranizm, episkopalianizm i tak dalej. Odsuńmy to na bok i mówmy jedynie o Bogu. Jaka jest Boża odpowiedź na zaciekawienie ludzi rzeczami duchowymi? Co Bóg chciałby, żebyśmy zrobili? Co Bóg chciałby, żebyśmy zrobili, aby zaspokoić duchowy głód ludzi, którzy nie mogą znaleźć odpowiedzi na swoje pytania w kościele, w którym ich wychowano? Co robisz, gdy ktoś siedzi naprzeciwko ciebie i pyta cię, to ty jesteś chrześcijaninem? Myślałem, że chrześcijanie w to nie wierzą.
Chodzę do kościoła, w którym ludzie wierzą, że moje sny są od diabła, ale ja wierzę, że są od Boga. Nie byłem w stanie znaleźć w kościele ludzi, którzy w to wierzą. Po raz pierwszy od dwudziestu pięciu lat natykam się w tych okolicznościach na ludzi, którzy są chrześcijanami. Jesteście pewni, że jesteście chrześcijanami? Jak zareagujesz na coś takiego? Moją reakcją będzie po pierwsze powiedzenie, owszem, jesteśmy chrześcijanami. Ale poza tym myślę, jakie to smutne, że Kościół nie zaspokaja potrzeby wywołanej stworzonym przez Boga głodem. Przed laty Pan przemówił do mnie i powiedział: poślę cię do najliczniejszej niezewangelizowanej grupy w Ameryce. Spytałem, co to za grupa? A Pan powiedział New Age. Odpowiedziałem dosłownie, o nie. Pan powiedział, Kościół ich ignoruje. A ja chcę, żebyś do nich dotarł. Nie chcę, żebyś przyjął ich wierzenia, chcę, żebyś ich kochał i ukazał im prawdę. Nie mogę wam podać imienia tej osoby, ale powiem wam tak. On jest ghostwriterem dla bardzo sławnej osoby i napisał trzy książki o reinkarnacji. On był na jednym ze spotkań, jakie prowadziłem, i duch Pana przyszedł. Wierzcie lub nie, ale on na tym spotkaniu został zbawiony. Oddał swoje życie Panu. Po wszystkim on podszedł do mnie. Wszędzie dokoła leżeli ludzie, duch się poruszał. Podszedł do mnie i powiedział, wiem, co się tutaj wydarzyło. Powiedziałem, dobrze. Spytał, czy wiesz, kim jestem? Nie. Spytał, czy jesteś pewien, że nie wiesz, kim jestem? Nie. Czy widziałem cię w telewizji i powinienem cię znać? Nie, nie widziałeś mnie w telewizji, ale mogłeś czytać niektóre z moich książek. Spytałem, jakie książki napisałeś? Powiedział, jestem ghostwriterem dla takiego to a takiego. Chyba żartujesz. Naprawdę jesteś ghostwriterem tej osoby? Powiedział, cóż, tak, napisałem te trzy książki. Spytałem, co tutaj robisz? Przyszedłem, żeby zobaczyć, czy jesteś prawdziwy. Powiedział, szukam prawdy. I jak dotąd Kościół mi tego nie dał. Dlatego napisałem te trzy książki w oparciu o ograniczoną prawdę, jaką znałem. I przyszedłem, żeby dowiedzieć się, czy jesteś prawdziwy. Spytałem, jak sądzisz? Powiedział, jesteś prawdziwy. Spytałem, czy widzisz tych ludzi, którzy tutaj leżą? Nie sądzisz, że jestem jakimś szarlatanem?
Powiedział, nie, uważam, że jesteś prawdziwy. Spytałem, skąd to wiesz? Powiedział, widzisz tych ludzi? Może o tym nie wiesz, ale widziałem, jak z twoich dłoni wychodził błękitny płomień. Dotykał ich, zanim ty to zrobiłeś i oni zaczęli upadać, zanim dotknęła ich twoja ręka. Powiedziałem, tak więc widziałeś to. Powiedział, ty też to widziałeś. Odpowiedziałem, owszem, ale nie wiedziałem, że ty też to widziałeś. Powiedział, widziałem. Powiedział, wiem, że ta moc pochodziła od Boga i widziałem, że przepływa przez ciebie. Powiedział, może w to nie uwierzysz, ale masz aurę. Powiedziałem, wierzę w to. Spytał, a jesteś chrześcijaninem? Tak, jestem chrześcijaninem i to takim dość konkretnym. Jak możesz wierzyć, że masz aurę, będąc chrześcijaninem? Odpowiedziałem mu, nie obchodzi mnie, jak to nazywasz. Gdy Mojżesz zstępował z góry, jaśniał, bo spędził czas ze światłością świata, którą jest Bóg. Jeśli spędzasz czas ze światłem, to wchłoniesz to światło, światło Boże, światłość świata i wrócisz jaśniejąc. On też się uśmiechnął. Zapytał, tak więc spędzając czas z Bogiem możesz rozwijać swoją aurę. Odpowiedziałem, cóż, jeśli nazywasz to aurą, nazywaj to aurą. Ja mówię tylko tyle, że jeśli będziesz spędzał czas z Bogiem, będziesz coraz bardziej jaśniał. Zostaniesz oświecony. Powiedział, masz aurę. Masz najbardziej niezwykłą aurę, jaką kiedykolwiek widziałem. Nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek widział aurę taką jak twoja. Spytał, czy wiesz, jakiego koloru jest twoja aura? Odpowiedziałem, tak. Czy wiesz, że ona ma kolory? Tak, wiem. Powiedział, jesteś niezwykłym chrześcijaninem. Powiedziałem, cóż, nie powinienem być niezwykły. Bóg jest niezwykłym Bogiem w porównaniu z ludzkością. Jego drogi są tak odmienne od naszych. Ludzkość stara się go uczynić coraz bardziej ludzkim, lecz on chce nam nieustannie ukazywać, jak bardzo jest nadludzki. Jest pełen ludzkiego współczucia dla nas, lecz w tym, jak czyni pewne rzeczy, jest niepodobny człowiekowi. Powiedziałem mu, wiem, że światło, jakie Bóg mi dał w tym okresie mojego życia, sięga wysokości około czterdziestu pięciu centymetrów nade mną. Chcę, żeby wzrosło. Chciałbym, żeby oświetlało drogę, którą idę, jak to było w przypadku Piotra. Także gdy szedł drogą i jego cień padał na ludzi, byli oni uzdrawiani. To nie cień ich uzdrawiał, lecz światło Boże. Promień światła sięgający na odległość cienia od niego. Chcę, żeby to właśnie się działo. On powiedział, to właśnie dlatego dziś wieczorem oddałem życie Jezusowi. Zapytał, czy pójdziesz ze mną spotkać się z tą kobietą? To znana postać.
A Duch Święty powiedział, nikt nie przychodzi do Ojca, jeśli go Syn nie pociągnie. Ona nie jest na to gotowa i ty też nie. Poczekaj. Powiedziałem mu, nie mogę. Bóg jeszcze jej nie pociągnął. Jezus jeszcze jej nie pociągnął. Dlatego nie mogę, zresztą nie jestem na to gotowy. Zepsułbym to. Ale gdy nadejdzie czas, Bóg kogoś pośle. Może mnie, może nie mnie, ale kogoś pośle. Powiedziałem, ale cieszę się, że dziś wieczorem oddałeś swe życie Jezusowi. On powiedział, popatrz, próbował przekonać mnie do tego, żebym poszedł. Ale powiedziałem, proszę, nie mogę. Ten sam duch, który dotyka tych ludzi, powiedział mi, żebym tego nie robił. Powiedział mi, czy wiesz, że napisałem te trzy książki, bo ujrzałem takie przyćmione światło rozmiarów lampki kontrolnej na podgrzewaczu wody. A to, co ujrzałem dzisiaj, miało rozmiar ogniska. To dlatego oddałem moje życie Jezusowi. Powiedziałem mu, nie rezygnuj. To będzie rosło. I będzie jaśniejsze. I mocniejsze. I bardziej przenikające. I ty też możesz promienieć czystym światłem. Potem musiałem już iść, on też. Ale to niesamowite, że New Age widzi Bożego Ducha, a Kościół go nie dostrzega. Miałem inną sytuację związaną z New Age. To były targi New Age. Na tych konkretnie targach było dwa tysiące pięćset stoisk z różnymi rzeczami New Age. Mieliśmy tam stolik z interpretacją snów i duchowym odczytywaniem. Był to taki namiot, wydzielona przestrzeń. Po tym, jak się to wszystko skończyło, podszedłem do kobiety, która kierowała tym wydarzeniem. Spytałem, czy możemy tutaj wrócić, czy wszystko było w porządku. Ona powiedziała, cóż, hmm. Spytałem, czy miałeś jakieś skargi na nas? Powiedziała, cóż, coś w tym rodzaju. Spytała, czy mogę cię o coś zapytać? Ale proszę nie obraź się. Potrzebuję cię o to zapytać. Powiedziałem, dobrze, pytaj. Spytała, czy jesteś duchowym wampirem? Spojrzałem na nią i powiedziałem, co? No wiesz, duchowym wampirem. Takim, co to wysysa objawienie z powietrza. Spytałem, dlaczego? Wiesz, skargi na ciebie nie dotyczyły tego, że jesteś jakiś wredny czy coś w tym rodzaju, bo jesteś bardzo miły i pełen miłości. I twoi ludzie też. Ale skargi dotyczyły tego, że ilekroć się do kogoś zbliżałeś, wszystkie media, tarociści i tak dalej, każdy z nich mówił, że tracił zdolność wróżenia. Oni myślą, że jesteś duchowym wampirem. Powiedziałem, nie, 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 uwierz, nie jestem. Spójrz mi w oczy, nie jestem duchowym wampirem.
Ale oto prawda. Prosta prawda. Gdy mniejsza moc spotyka się z większą mocą, ta mniejsza moc traci. Ona na to, dokładnie to im powiedziałam. Tak możesz wrócić. Bóg coś w nas włożył. Coś, co na pierwszy rzut oka jest podobne, gdy na nas patrzą, gdy świat na nas patrzy. Lecz coś, co jest radykalnie odmienne, jeśli spojrzysz na to troszeczkę głębiej. Głębiej niż nanometr albo nanocal. Jedną miliardową część cala. Coś tak odmiennego. Gorące linie z mediami w programach telewizyjnych, programy o rozmowach ze zmarłymi, kontakt ze światem duchowym przez media, demoniczne zjawiska paranormalne, spotkania z duchami i programy, które to promują, strony internetowe, sklepy, programy z udziałem mediów i jasnowidzów, o czarnoksięstwie i ciemnych mocach, targi New Age, wydarzenia neopogańskie, księgarnie i filmy okultystyczne, wróżenie z kart tarota, przepowiadanie przyszłości, demoniczne gry dla naszych dzieci polegające na wcielaniu się w role, takie jak Pokémon albo seria Harry Potter. Natknąłem się na pewne narzędzia oparte o tę serię. Czym pośród tego wszystkiego jest dar proroctwa? Czym jest dar proroctwa pośród tego wszystkiego? Spójrzcie, jesteśmy w tym miejscu, litera T. Odpowiedź brzmi, to zdolność do przyjmowania objawienia, a nie samo objawienie. Zatem jak to działa? Oto ja, idę przez Venice Beach. Razem z żoną mamy pewnych przyjaciół w przemyśle filmowym, którzy nas tam zabrali. Uczyli nas tam jeździć na rolkach. Skończyliśmy naszą jazdę na rolkach. Mniej więcej w tym czasie, gdy zaczynaliśmy jeździć, zauważyliśmy, że przy promenadzie Venice Beach ustawiane są stoły. Sto albo więcej. Byłem zaciekawiony, co się tam dzieje. Gdy oni zdejmowali swoje rolki, ja poszedłem w górę, w rejon plaży, gdzie znajdował się personel. Dotarłem tam w sam raz, by zobaczyć, jak rozkładają stojak z napisem Witamy na targach mediów i New Age w Venice Beach. Powiedziałem, o nie, panie, ja nie chciałem tutaj być, nie wiedziałem, że to się wydarzy. Przepraszam, ja nie chcę w tym uczestniczyć. Lecz usłyszałem, jak Duch Święty mówi, przyprowadziłem cię tutaj. Powiedział, idź, przejdź się.
Pomyślałem, że spowoduje jakieś spustoszenie. Pomyślałem, że będą mówić, co się dzieje, nie mogę wróżyć, co ten człowiek tutaj robi. Pomyślałem o spotkaniu z pewną kobietą na lotnisku w Pittsburghu w stanie Pensylwania, która podeszła do mnie i powiedziała: czy mogę z tobą porozmawiać? Jasne, mój samolot się spóźnił, porozmawiajmy. Powiedziała, czy wiesz, że marnujesz swój dar w chrześcijaństwie? Miałbyś znacznie większy wpływ, gdybyś tylko odrzucił.